Siemka, tutaj oczywiście Ble Ble i to jest moja brzydka szesnastka. Na początku powiem nominację i będę po nominacjach śpiewał, a więc co? Wymyślałem tekst kilka godzin, więc możecie wbić w link. Się pomaga. W opisie jest oczywiście i w komentarzach, więc wbijcie tam. Oczywiście na początku nominuję tego wujka Bułkę, Kaczyniuma, Amigo, wujka Łukiego i Damixona. To moje nominacje i rapuję. Uwaga, muszę się przygotować. Brzydka 16, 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 brzydka 16. Jak mówiłem już, wymyślałem kilka godzin tekst, więc wbijcie w link w opisie, się pomaga, jeszcze raz mówię, i w komentarzach. No, już mówiłem nominacja, więc super, mamy to za sobą, więc myślę, że chociaż jedna osoba nagra, a ja najbardziej liczę na wujka Bułkę. A więc było 16 wersów, 16 zaliczonych, a więc elo! I dzięki jeszcze raz z góry Olo_Games za nominację, żeby nie było, że nikt mnie nie nominował. Elo!